Witam wszystkich na kanale lebiodagamer w kolejnym odcinku z gry Supermarket Simulator. E, wszystko ogarnięte, zatowarowane. Jak widzicie, mamy cztery tysiące sześćset dolarów na koncie, a więc w końcu rozbudowujemy nasz sklep. No i dobra. Wszystko wygląda do duszy teraz, ale tym się będziemy zajmować w jakimś innym odcinku. Teraz musimy otworzyć sklep, żeby się móc odkuć finansowo, jakieś lodówki kupić, jakieś półki dodatkowe, bo to na pewno nam będzie potrzebne, bo jeżeli kupimy tą licencję, to jest jakaś kawa, butelka wody, jajka, makaron, brązowy cukier, zielona herbata, ser. Obstawiam, że i lodówka, i półki nam będą tu potrzebne. A żeby to zrobić, to my potrzebujemy co najmniej półka, to jest dwie stówy. Mm. Jakaś lodówa zwykła, gdzie to jest lodówa? Kurna, czy jest... O, lodówka pojedyncza czy podwójna? No taka pojedyncza nawet. To jest czterysta... O, co to jest labol? Są czterysta dwa dolary. No to to jest jeszcze do ogarnięcia. Myślę, że w dość krótkiej perspektywie dnia dzisiejszego. Napój gazowany jest za drogi? Jeszcze raz poza odcinkiem zrewidowałem te ceny. Wydawało mi się, że wszystko jest ok, no ale jak widać nie dla wszystkich. Ale trudno, wszystkim się nie dogodzi. Teraz tak. Potrzebujemy w takim razie dwa tysiące czterysta dolarów. No to to chwilę nam zejdzie. Dobra, ziomek. Chodź tu. Chodź tu. Kopasa w dupasa. A ten drugi gdzie? Też bieg, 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 bieg. Bieg dziadek. Ja włączę od razu światło, bo to masło jest za drogie. No Chryste Panie, przecież wszystkie produkty po kolei jedno po drugim przeglądałem. Nigdzie nie ma więcej niż trzydzieści eurocentów, czy tam trzydzieści centów po prostu. Więc nie wiem, co jest dla nich za drogie, ale mniejsza o to. Trochę durnie to wygląda teraz, no ale już trudno, ten, tą chwilę wytrzymają. Bo ja zrobię tak, że chyba w sumie te półki wsadzę tam, lodówki plecami do siebie, a... No nie, zobaczymy.
Chyba że podwójną lodówkę, może lepiej na Zaśkę. Bo to jest w sumie pojedyncza jest dwie stówy, a podwójna trzysta siedemdziesiąt pięć, no trochę się bardziej opłaca. Zamówmy to od razu. To jest co? Półka czy lodówka? Chyba lodówa. To zróbmy to tak. Tą obróćmy tak. No. Do tej jeszcze. O, dobra, coś takiego. Tu na pewno lampa będzie się przydała, albo i nawet ze dwie. To też od razu zamówimy. Światło punktowe dwa. Zamów. Trudno, będę tak domawiał pojedynczo, ale... Raz. Mm, tu jest trochę niby ciemniej, to niech tak jeszcze będzie. My tymczasem mamy pierwsze zamówienie online. Prypat, czyli to jest to. Cztery. Stek. Stek to jest chyba w takim razie po drugiej stronie w tym momencie. Trzy. Raz, dwa, trzy, mak- dwa makarony i dwie tabliczki czekolady. Dobra. E, czekajcie, upuść to jest G. Oczywiście muszę bagażnik otworzyć. No i niech sobie to czeka, bo zapewne... Dobra, na razie ją roboczo tu położę. Już tak się pustawo tu zrobiło. Za chwilę się okaże, że będę musiał drugą kasę otwo- taką otworzyć, jeszcze dokupić te. To już mamy. Teraz tego sushi duże ulego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cielęcina to jest to. Trzy. Mleko labol w butelkach to jest gdzieś tam. Suńże się. Raz, dwa, trzy. Cebula. I czosnek. Dobra, do auta. Zobaczmy na mapkę, gdzie to mamy. Jeden tu, drugi tu. Dobra, zawieźmy to szybciutko.
Ty żeś jest Aaron Powell. B. Aaron Powell. Proszę. A ten drugi ziomeczek gdzieś tam miał być. Chyba tu w prawo musimy. Jest. O i kolejne jeszcze zamówienie nam wpadło. To zaraz. Noż. Dobra, my tymczasem wracamy do naszego sklepu. Aha, już tego zamówienia nie mam. No dobra, no to trudno. Kupujcie, kupujcie. I pieniądze zostawiajcie, bo tu trzeba ruszyć z następnymi tematami. Gdzie te ziomki są? Mógłbyś się tak troszkę, kolego, ruszyć do roboty, ty drugi też? Kurna, nie chciałem mąki brać. Chciałem go kopnąć w tyłek. No, latać, latać, latać. Już jest koniec dnia, ale jeszcze klientów całkiem sporo się kręci. No ciekawe, no tak będziemy mieli na styku, żeby licencję kupić nową, bo ona kosztuje tysiąc dziewięćset coś chyba. Zarządzanie, licencje tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. No to zostanie mi trzysta dolarów na zatowarowanie, może być kapkę mało. Zwłaszcza tam będą te nowe produkty do kupienia. No zobaczymy, jak już wszyscy pokupują tutaj. Jeszcze jakiś złodziej się trafił. Taki elegancki pan z niego był. No dobra, panowie i panie. Kupujcie, kupujcie, bo za chwilę zamykamy.
No już to lepiej wygląda, bo prawie trzy tysiące, to nam tysiąc ponad na zatowarowanie powinno wystarczyć, w zależności od tego, jak drogie będą te rzeczy, które będziemy musieli tam e, dokupić z tych nowych. Dobra, trzy tysiące przekroczone, czy tu ktoś jeszcze jest? Dobra, jeszcze dwóch klientów. Przynajmniej więcej nie widzę. Nie, to jest ta ostatnia dwójka. No panowie, szybciej, szybciej. No. Miśki. Ten jeszcze po coś chodzi. Przepraszam. Ale mi to przeziębienie za cholerę przejść nie chce. Dobra, zostawi ile? osiemdziesiąt, prawie dziewięćdziesiąt. No i tamten niech jeszcze poważy i do kasy. No. No żeś nie narobił za dużych zakupów. A jednak trochę większe niż myślałem. No, dobra. Cofam to, co mówiłem. Bo gość zostawił nas prawie dwie stówy. No, bez pięćdziesięciu sześciu centów. No to mamy trzy tysiące trzysta. Zobaczmy sobie podsumowanie. Za drogo dla dziewięciu klientów. Ogólnie jesteśmy na minusie, no ale to jest oczywiste. No i dobra, teraz tego czosnek się zmienił cenowo, więc to od razu ogarniemy sobie rachuneczki. I ceny czosnku się tylko zmieniły. No co jest, gdzie jest czosnek? Tu. dziewięć dziewięćdziesiąt to dziesięć dwadzieścia. No to git. Słuchajcie, w następnym odcinku... Albo dobra. Może nie w następnym odcinku. Gdzie są te licencje? Kupujemy tą licencję, trudno.
A jeszcze jakieś odblokowanie na Steamie się zrobiło. To teraz mi nie pozostaje nic innego, jak się zabrać za zatowarowanie, powykładanie towarów i zakupy. Zobaczymy, ile finalnie nam pieniędzy na koncie zostanie, bo obawiam się, że będzie problem ze spięciem budżetu. No ale tym się zajmę już poza nagraniem, a z wami się zobaczę w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia wkrótce. Cześć.